Dziki łosoś. Dziki łosoś jest jednym z najlepszych źródeł długołańcuchowych kwasów tłuszczowych omega trzy, co czyni go jednym z najzdrowszych pokarmów dla serca. Analizę przeprowadzono w Chinach w dwa tysiące dwunastym roku. W szesnaście kontrolowanych badań wykazały, że przyjmowanie od zero przecinek czterdzieści pięć do cztery przecinek pięć grama kwasy tłuszczowe omega trzy w ciągu dnia spowodowały istotną poprawę czynności tętnic. Sok pomarańczowy. Dwie szklanki soku pomarańczowego dziennie mogą obniżyć ciśnienie krwi i zmniejszyć ryzyko chorób serca. Według badań opublikowanych w American Journal of Clinical Nutrition, sok pomarańczowy obniża ciśnienie krwi podczas regularnego spożywania hesperydyny, związku występującego w soku pomarańczowym. Kawiarnia. Według metaanalizy trzydzieści sześć badań obejmujących milion dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset cztery uczestników i trzydzieści sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt dwa przypadków chorób układu krążenia, spożycie kawy wiązało się ze zmniejszonym ryzykiem choroby wieńcowej choroby wieńcowej. Autorzy sugerowali zmniejszenie ryzyka o jedenaście procent przy niskim spożyciu jeden przecinek pięć kubka dziennie i siedem procent przy wysokim spożyciu pięć filiżanek dziennie. Orzechy. Orzechy są również bogate w nienasycone kwasy tłuszczowe i kwasy tłuszczowe omega trzy. Abbaotro, Topica Native V I P.
Dowiedz się więcej na temat tego, czy chcesz kupić online sto pięćdziesiąt H. Sponsorowane przez Topica Native V I P. Dowiedz się więcej na temat tej firmy w pobliżu Harvard K H T Hop Wojcong He Aina Hong Giup Nha Kwelelam Hutien Kan Hisao sto pięćdziesiąt H, Samket Bank Hop Jong Ngeng K. W badaniu opublikowanym w czasopiśmie American College of Cardiology, które obejmowało ponad dwieście dziesięć tysięcy osób, które podzieliły się informacjami na temat swoich nawyków żywieniowych i zdrowia w ciągu trzydziestu dwóch lat, zostało to pokazane ci, którzy codziennie jedli orzechy, orzechy laskowe, migdały, orzechy nerkowca lub mieszankę tych orzechów, mieli znacznie mniejsze ryzyko rozwoju chorób układu krążenia lub choroby wieńcowej w porównaniu do tych, którzy jedli rzadko lub nigdy orzechów. Khaki. Bogate w błonnik, persimmony mogą pomóc obniżyć poziom cholesterolu, a tym samym zapobiec zatkaniu tętnic i chorób serca. Według japońskich badań przeprowadzonych w dwa tysiące trzynastym roku, naukowcy odkryli, że bogate w taniny włókna z owoców persimmon są przydatne do obniżania poziomu cholesterolu we krwi. Kurkuma. Kurkuma zawiera duże ilości kurkuminy, która ma wiele zalet. Według badań przeprowadzonych w U S A w dwa tysiące siedemnastym roku suplementacja kurkuminy poprawia odporność i funkcję śródbłonka tętnicy przewodzącej. Ponadto, jego właściwości przeciwzapalne zmniejszyłyby zapalenie związane z miażdżycą tętnic, patologię wpływającą na elastyczność tętnic. Zielona herbata.
Zielona herbata może skutecznie rozpuszczać płytki, które gromadzą się na tętnicach. Według brytyjskiego badania związek w zielonej herbacie, zwany E C C, może wiązać się z białkiem występującym w płytkach związanych z chorobą niedokrwienną serca i, w niektórych okolicznościach, uczynić go bardziej rozpuszczalnym. Arbuz. Według badań przeprowadzonych przez Florida State University, picie arbuza zmniejsza sztywność tętnic i napięcie aorty u otyłych kobiet w okresie menopauzy z nadciśnieniem tętniczym. W ten sposób arbuz obniża ciśnienie krwi, stres serca, a tym samym ryzyko wystąpienia zawału serca i lub zaburzeń sercowo-naczyniowych. Według metaanalizy piętnastu badań, w których zbadano wpływ spożycia sera na całkowite ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, osoby regularnie spożywające ser były do osiemnastu procent mniej narażone na rozwój chorób układu krążenia, aż do czternastu procent rzadziej rozwija się choroba wieńcowa i do dziesięciu procent rzadziej udar mózgu, w porównaniu z osobami o niskim spożyciu sera. Pamiętaj, że lepiej jest postawić na ser o niskiej zawartości tłuszczu, takie jak ricotta, kozi ser lub cancoillotte. Glony. Regularne spożywanie glonów pomaga zmniejszyć zły cholesterol, a tym samym ryzyko zawału serca i lub chorób układu krążenia. Badanie z dwa tysiące czternastego roku wykazało, że szczury miały całkowity niższy poziom cholesterolu czterdzieści procent, niższy poziom cholesterolu L D L o trzydzieści sześć procent i niższy poziomy triglicerydów trzydzieści jeden procent podczas spożywania glonów. Żurawina.
Żurawina jest imponującym źródłem potasu, ważnego składnika odżywczego dla zdrowia układu krążenia. Regularne spożywanie soku żurawinowego pomaga również zmniejszyć sztywność tętnic. Według badań in vivo przez University of Wisconsin-Madison, sok żurawinowy pomaga się zrelaksować i otwartych naczyń krwionośnych u świń genetycznie predysponowane do rozwoju miażdżycy lub zatkane tętnice. Stare cytrynowe lekarstwo do oczyszczania jelita grubego i usuwania toksyn z organizmu. Obecnie ludzie często cierpią z powodu wspólnych problemów zdrowotnych związanych z układem trawiennym i jego funkcjami, takimi jak zaburzenia jelitowe, przewlekłe zaparcia. Rola okrężnicy ma kluczowe znaczenie dla ogólnego stanu zdrowia, ponieważ eliminuje marnotrawstwo organizmu i oczyszcza toksyny zagrażające zdrowiu. Zdrowa dieta jest ogólnie dobra dla zdrowia, ale dieta bogata w błonnik, w tym wiele owoców i warzyw, jest niezbędna dla zdrowia jelita grubego. Zdrowa okrężnica pozbawi twoje ciało resztek, których już nie potrzebuje. Twoje taborety są zbiorem odpadów, dlatego ważne jest, aby wyeliminować je z ciała. Aby poprawić swoją funkcję, należy wyczyścić wszystkie nagromadzone odpady i niebezpieczne chemikalia. Poniższy przepis domowy jest w sto procent naturalny i prosty i ma imponujący wpływ na zdrowie jelita grubego. Zawiera składniki bogate w niezbędne składniki odżywcze, w tym sól morską, cytrynę, jabłka i imbir. Zalety soku detoksykacyjnego. Wiele badań wykazało, że spożywanie tylko jednego jabłka dziennie radykalnie zmniejsza zapotrzebowanie na leki na receptę, podczas gdy imbir stymuluje okrężnicę i zapobiega rakowi okrężnicy, zmniejszając wzdęcia żołądka i eliminując marnotrawstwo.
Toksyny. Z drugiej strony cytryna jest bogata w witaminę C, silny przeciwutleniacz jest jednym z najlepszych narzędzi detoksykacyjnych, których można użyć. Ponadto, według badań przeprowadzonych przez Brytyjskie Stowarzyszenie Dietetyczne, cytryna doskonale usuwa tłuszcz i przyczynia się do utraty wagi. Z drugiej strony sól morska ułatwia oczyszczanie okrężnicy, odtruwa i odnawia energię organizmu, zwłaszcza u dzieci. Przyspiesza również proces regeneracji komórek, zwłaszcza tych uszkodzonych przez choroby, takie jak marskość wątroby. Pomaga również wyeliminować nadmiar wody nagromadzony w jamie brzusznej wynikający z choroby. Jak przygotować ten napój? Zdjęcie. Aby przygotować to lekarstwo, wystarczy pięć minut. Składniki: dwa łyżki świeżego soku z cytryny, jeden slash dwa łyżeczki soli morskiej, jedna łyżeczka soku z imbiru, jeden slash dwa szklanki ekologicznego soku jabłkowego, jeden slash dwa szklanki oczyszczonej ciepłej wody. Sposób przygotowania. Wlej przefiltrowaną wodę do rondla i podgrzej, ale nie gotuj.
Wlać do szklanki, dodać sól morską i dobrze wymieszać. Następnie dodaj imbir, sok z cytryny i jabłek, dobrze wymieszaj i natychmiast wypij. Użyj i ostrzeż. Najpierw pij ten lek trzy razy dziennie, dawkę rano, przed śniadaniem, przed lunchem i około osiemnaście godzin wieczorem. Podczas tego zabiegu należy pić dużo wody, co najmniej osiem szklanek dziennie. W przypadku ciąży, alergii lub jakiejkolwiek innej choroby lub jeśli pacjent przyjmuje leki na recept, powinien skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem tej procedury oczyszczania jelita. Cytryna, imbir i tylko jeden może wchodzić w interakcję z innymi lekami i powodować mniej lub bardziej poważne problemy ze zdrowiem. Tego soku detoksykacyjnego nie należy spożywać w przypadku cukrzycy lub w przypadku wrzodów lub zgagi, zaburzeń nerek lub żółci, a także w przypadku osoby karłowatej lub z nadciśnieniem. Możesz wykonać tę metodę oczyszczania jelita raz w tygodniu. W ten sposób przyspieszysz metabolizm, ułatwisz trawienie i odtrujesz organizm. Konieczne jest skonsultowanie się z lekarzem przed rozpoczęciem kuracji detoksykacyjnej.